Nazywam się Agnieszka Wojtkun, jestem wiceprezesem Koła Naukowego Marketingu.
Jesteśmy na Uniwersytecie Szczecińskim, gdzie studenci wpadli na bardzo ciekawy pomysł nagrania filmu o swoim wydziale. Skąd pomysł na tą akcję?
Jesteśmy studentami właśnie, którzy obserwują środowisko akademickie i hasło LipDub stało się w ostatnim czasie bardzo popularne wśród studentów nie tylko w Polsce, ale także i na świecie, bo tak naprawdę projekt LipDub przywędrował do nas z zagranicy. I tym sposobem stwierdziliśmy, że warto, aby i nasz wydział w takiej formie wypromować.
Czyli ma to być film, który będzie umieszczony w internecie i będzie promował Szczecin i ten właśnie wydział.
Dokładnie tak. Będziemy w tym filmie prezentować nas jako studentów, sporo takich atrybutów, które są związane z naszym wydziałem, a także właśnie ze Szczecinem i generalnie tematyką Pomorza Zachodniego również.
Gdzie będzie można ten film zobaczyć i kiedy?
Film będzie zaprezentowany na pewno na naszej stronie internetowej lipdubszczecin.pl. Na pewno zostanie udostępniony na stronie naszego wydziału, wszystko za pośrednictwem kanału YouTube. A kiedy będzie można zobaczyć? Planujemy taką oficjalną, piękną premierę na październik, kiedy to będzie rozpoczęcie roku akademickiego, inauguracja roku.
Ile się osób włączyło w tworzenie tej produkcji? Podobno to nie tylko studenci, ale także wykładowcy.
W sumie zarejestrowało się u nas około 100 osób, także jest nas sporo i to dobrze, bo aby taki projekt wyszedł naprawdę fajnie i wyglądał dobrze w kamerze, potrzeba tych ludzi jak najwięcej. I owszem, zaangażowały się także i władze wydziału. Niektórzy właśnie od strony aktorów, bo mamy panie z dziekanatu, które z chęcią ubrały się w togi i występują w jednej ze scen, ale także i ze strony organizacyjnej, na przykład kierownik naszego obiektu, czy też dziekan i wielu, wielu innych wykładowców, którzy z przychylnym okiem patrzą na ten nasz projekt.
Tu widzimy różne atrybuty, rowery, podobno gdzieś są jakieś jeszcze deskorolki, peruki, więc co będzie można w tym filmie zobaczyć? Dużo będzie się działo.
Bardzo dużo będzie się działo. To, co tutaj widać, to tak naprawdę niewiele. To taka malutka część, bo większość rekwizytów już jest dawno porozstawiana po naszym całym wydziale, bo trasa przebiega przez korytarze obydwu naszych budynków. Co będzie można zobaczyć? Będzie można zobaczyć Michaela Jacksona, będzie można zobaczyć właśnie panie z dziekanatu, będzie można zobaczyć komandosów, rowerzystów. Mnóstwo, nie jestem w stanie wymienić teraz wszystkich scen, których jest ponad 30.